siedemnaste L O to szkoła kreowana zgodnie z filozofią jedynki, co oznacza współdziałanie na każdym poziomie. Nasza młodzież będzie miała dużo przestrzeni do podejmowania decyzji, do współdecydowania o szkole. To szkoła stworzona dla uczniów, przez uczniów. Będziemy szkołą w chmurze. Nasi uczniowie będą mogli rozwijać kompetencje informatyczne na poziomie rozszerzonym. Nie będą ograniczeni profilami, mogą wybrać rozszerzenia maturalne, takie, jakie będą im potrzebne w przyszłości. siedemnaste L O to miejsce, w którym będziesz mógł doskonalić kompetencje społeczne, działać na rzecz dobra innych. Dzięki tytułowi Szkoły z mocą zmieniania świata przyznanemu przez Fundację Ashoka jesteśmy w światowej sieci szkół innowatorów edukacyjnych. Uczymy się od innych i tworzymy swoje innowacje edukacyjne i wzbogacamy ofertę szkoły, a tym samym bogacimy umiejętności i uczniów, i całej kadry. Nasi uczniowie będą współpracowali z firmą Joberi. Będą to projekty informatyczne, informatyka miękka, interdyscyplinarna, gdzie będziemy łączyli informatykę z biologią, z psychologią oraz informatyka twarda, gdzie uczniowie będą uczyli się programowania, będą obsługiwali sensory, będą zajmowali się robotyką.
Najbardziej lubię pracować metodą projektów, ale również używamy różnego rodzaju aplikacji, przygotowujemy quizy i bawimy się wspólnie na lekcji, dowiadując się o tym, że na przykład królowa Elżbieta pierwsza miała osiemdziesiąt peruk, a Henryk ósmy y, zabił dwie tylko ze swoich sześciu żon.
Angażuję uczniów w projekty międzynarodowe, międzyszkolne, szkolne. Pracuję w grupach, pracuję indywidualnie. Lubię rozmawiać z nimi, lubię się od nich uczyć, lubię się dowiadywać wielu ciekawych rzeczy, nie tylko dotyczących języka niemieckiego, i lubię patrzeć, jak oni się tym językiem niemieckim zachwycają.
Uczestniczyłam w seminarium kontaktowym eTwinning w Paryżu, co zaowocowało współpracą ze szkołami w, we Francji, w Dijon oraz w Austrii.
Uczestniczę z klasą w tej chwili w projekcie Apps for Good. Jest to projekt, który pozwala przejść cały proces tworzenia aplikacji mobilnej, począwszy od pomysłu, researchu, designu, aż po marketing.
siedemnaste L O w Gdyni to szkoła nowych możliwości.